Zapraszają na jasełka.
Hmm, co by tu jeszcze napisać? O, wiem, to ważne. Chyba gotowe. Na pewno gotowe. Do ciebie list, Mikołaju, piszę, bo wiem, że istniejesz, lecz nie wiem, czy go przeczytasz. A może ty mnie wyśmiejesz? Chciałabym prosić dla taty o siłę, by mnie wychował i jakieś magiczne lekarstwo, po którym by już nie chorował.
Święty Mikołaju, Panie, prosto z raju, za oknami śnieg i wiatru gwizd. Sanie jak okręty wiozą dziś prezenty, ja do ciebie piszę list.
A mamie daj inną pracę, ona jest wciąż poza domem i nie ma czasu w ogóle. Tak bardzo tęskno mi do niej, wiem, że ciężko pracuje, w dalekiej Anglii się trudzi, lecz tego czasu bez mamy już nikt mi nigdy nie zwróci.
Święty Mikołaju, Panie, prosto z raju, za oknami śnieg i wiatru gwizd. Sanie jak okręty wiozą dziś prezenty, ja do ciebie piszę list. A dzieciom, co są szczęśliwe, podaruj to, o czym marzą. Niechaj te białe święta dobrze im się kojarzą. A dzieciom, co są bezdomne, oddaj najlepiej wszystko. Niech mają chociaż Wigilię, prawdziwe domowe ognisko. Święty Mikołaju, Panie, prosto z raju, Za oknami śnieg i wiatru gwizd. Sanie jak okręty wiozą dziś prezenty, ja do ciebie piszę list. Sanie jak okręty wiozą dziś prezenty, ja do ciebie piszę list. Ja do ciebie piszę list. Ja do ciebie piszę list.
Ale miałem fajny sen. Wszyscy śpiewali jakoś tak. Święty Mikołaju, panie prosto z raju. Czy z gaju? Nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć. Nieważne. I widziałem też takie super gwiazdy. A tak w ogóle to ciekawe, ile jest gwiazd na niebie? A dlaczego jedne są duże, a drugie małe? Ciekawe, że one mrugają. Dlaczego?
O nie, on znowu zaczyna. No to mamy kolejną drzemkę z głowy.
Ja słyszałem, jak pasterze mówili, że Pan Bóg stworzył wszystko. Chciałbym go poznać. Czy w ogóle można zobaczyć Boga?
A ja słyszałem, jak kiedyś mówili, że Boga nikt nigdy nie widział.
Jak może wyglądać Pan Bóg?
Przecież nikt go jeszcze nie widział.
Chyba musi być większy od największej góry, piękniejszy od najpiękniejszej łąki na wiosnę i mądrzejszy od najmądrzejszego pasterza.
Bądź już cicho, bądź już cicho, daj innym spać. Słuchajcie. A ja słyszałem, jak pasterze mówili, że podobno narodził się nowy król i że jakaś gwiazda ma pokazywać drogę, jak trzeba iść, żeby go znaleźć. To może i my chodźmy go poszukać? Co wy na to? Idziemy? Ja idę.
Ej, zaczekajcie, ja też chcę z wami.
Nie boisz się, że się zgubisz?
Ale wymyślił, sam się zgubisz.
Nadziei blask, aż po nieba kres. Wigilii czas płonie światłem świec. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Życzenia szept mknie ku gwiazdom wprost. O dobry sen, o spokojny los. Teraz każda myśl jasna jest jak śnieg. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Nie pytaj mnie, jak wypada żyć. Niewiele wiem, błądzę tak jak ty. Wśród szaleństwa dni, jak wytchnienia cień. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się. Poprzez ciszy mgłę z dala słychać śpiew. Dziś wszystkim z nas Bóg narodzi się.
A ty, Betlejem, miasto Dawidowe, na przyjście Pana bądź dziś gotowe. Boś ty wybrane spośród miast Judei, przyjąć Zbawcę świata ludziom ku nadziei. Świeć niebo gwiazdami na ścieżki drożyny, a ja wskażę mędrcom drogę do Bożej dzieciny.
Patrzcie, bracia, ta złocista gwiazda wskazuje nam drogę do jakiegoś miasta. Och, gwiazdo jedyna, cudowna światłości, drogę nam oświetlasz ku wielkiej miłości. Podążajmy za nią, Zbawcę nam zwiastuje i niech każdy po drodze o dziecię wypytuje.
Jestem Herod, władca świata. Ma potęga przetrwa lata. Mądrość, siła to powody, że przede mną drżą narody. Jakiż ze mnie król przystojny, cudne oblicze, jestem dostojny.
Och, prawda, królu, a twa figura, a aksamitna i gładka skóra, te oczy myślące, do tego jeszcze serce gorące. Chcesz być sławny i bogaty, mieć góry złota, diamenty, szaty. Dam ci to wszystko. Już dziś po to ruszę, jeśli zaprzedasz mi swoją duszę.
Królu Herodzie, przynoszę złe wieści. Nowy król się narodził. Krążą plotki w mieście.
Jaki król? Co za bzdury? Kto tak uważa? Obedrą ze skóry. Ja tu rządzę, każę i sądzę.
Tak, tak, ty tu rządzisz i sądzisz.
O, naj, o najjaśniejszy królu, to mędrcy ze wschodniej krainy przybyli tu za gwiazdą, by złożyć wspaniałe daniny i chcą oddać pokłon nowemu królowi i jemu służyć również są gotowi. gotowi.
Ja jestem królem jedynym. Mnie się należą pokłony i daniny.
Królu, jestem na twoje rozkazy. Ty jesteś królem bez mazy. Cokolwiek się stanie, ja będę z tobą, mój panie.
Co mam robić? Diable, poradź!
Tych trzech mędrców tutaj sprowadź. Użyj podstępu. Po pierwsze, trzeba ich wziąć na spytki. Pytać o gwiazdę i o dziecię. Bądź miły, usłużny i hojny, mój panie, a nie strać się czymś bynajmniej. Lecz prowadź dyskretne przesłuchanie, praw komplementy i inne banały. Mów, że oddasz pokłon dziecięciu, dla jego potęgi, dla jego chwały.
Och, diable, choć z piekła mo- mocy cię tu przysłałem, wiem, że twój pomysł jest wręcz doskonały. Bądź moim przyjacielem, nie zaznam ja co to nieszczęście.
Cóż za głupiec tego Heroda, szkoda gadać, oj, szkoda. Już teraz je mi z ręki, oj, będzie cierpieć piekielne męki. Nadzieję go wkrótce na widły, bo mi już sztuczki jego obrzydły.
Ach, witam, witam, mości monarchowie. Zapraszam do stołu. Pewnie drogą jesteście znużeni, na pewno też głodni i bardzo strudzeni. Czym chata bogata, służę wam gościną, a wy ze mną podzielcie się nowiną.
Przybyliśmy tu z daleka, bo nas ważna misja czeka. Chcemy znaleźć króla dziecię.
A gdzie ono? Czy już wiecie?
Ujrzeliśmy jego gwiazdę na wschodzie. Kazała nam go szukać w żydowskim narodzie. Chcemy złożyć pokłon nowonarodzonemu, królowi świata, władcy jedynemu.
Przepełnia mnie radość dzięki tej nowinie. Ja też chcę oddać hołd królewskiej dziecinie. Szukajcie więc w Betlejem, spotkajcie się z dzieciną, a jak ją znajdziecie, powróćcie z nowiną. Ja też ruszę w drogę z darami.
Królu Herodzie, rychło więc w drogę ruszamy, a odpowiedź szybko damy.
Oto miejsce narodzenia Króla, Pana jedynego. Wstąpcie, mędrcy, do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Dzisiaj prawdy lwy w żłobie zagościły, przepowiednie proroków tutaj się spełniły.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie, cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszyno moja miła, w bólu ciebie
Porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszyno moja miła, królu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy trwa pokrótce na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
W ten wigilijny wieczór, gdy zaczarowany świat, stanę samotnie pod niebem pełnym gwiazd i pomyślę o tych wszystkich ludziach, których serce moje pamięta, i złożę im serdeczne życzenia najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia.
A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
Niech przyjaźń świąteczny plan, bo zabrakło znów czyjegoś głosu.
Przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że Puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są dobrze im jest, tu są z nami, choć w innej postaci.
I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze,
Że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
By ta maleńka miłość, co się w Betlejem zrodziła, spokojem i radością niebo i świat wypełniła.
Aby pokój nam dany w ten wigilijny czas pozostał już na zawsze w sercu każdego z nas. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!